Z tego co widzę, wszystko już skończone. Muszę zobaczyć, ten eksperyment wreszcie się udał. To było chyba tutaj. Dobra, otwieram to. Sajmon, to ty?
Co ty mi narobiłeś? Jestem Sajmon!
<laughs> Zamieniłem fairouta w Sajmona, co tu się... Nie, czekaj, to źle.
Masz dzieci, zostawcie łapkę w górę, żeby mnie odmienić.
Ale... Ja nie wiem, jak ja mam ci pomóc.
I suba.
Dobra, musicie zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, albo fairout na zawsze zostanie w ciele Sajmona.
Jestem Sajbobek. Sajbobek, Bobek, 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 Bobek.
A co tu się stało?
Nie mam robuxów. Zostawcie łapkę.
Tak, zostawcie łapeczkę. Jesteśmy na jakiejś planecie i zbudujemy naszą własną bazę kosmiczną. Muszę zacząć sobie ogólnie to budować. Co to jest? 0, 0. Okej, dobra, kupowałem sobie jakieś rzeczy za darmo.
<laughs> Patrz, patrz, on nie ma w ogóle klonów, ale nubek.
Ej, co wy tu? Co to są za bazy jakieś wielkie? Co to jest?
No ogólnie Jerry, przyszedliśmy cię wyzwać na wojnę klonów.
Ej, czekaj.
Idziesz na to?
Czy tu jest mój klon? Co on robi?
Nie, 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 to iluzja.
Ej, on ma miecz! Dobra, atakuj, dobrze, dawaj go, dawaj!
Drago?
Dobrze, dawaj, dawaj ich! No i moje klony się słuchają, one cię... Ej, nie bierzcie mojego miecza, zostaw mój miecz.
No, no. Nie no, Jerry, weź go odwołaj, odwołaj go!
Muszę włączyć tryb, okej, dobra, wezmę sobie to.
Odwołaj go!
Chodź tu, fairout! A, masz! Dobra, wynocha stąd!
No, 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 no.
Nie, no już po tobie, już po tobie! Ej, kto do mnie strzelił z pistoletu? Co to w ogóle było? Dobra, wiesz co?
Strzelaj w jego, Sajmon, strzelaj!
Możesz sobie tu chodzić, nie obchodzi mnie tu.
Ty, nie mam pistoletu.
Gdzie są moje pieniądze? Gdzie ja mogę sobie... 25 pieniędzy.
No Jerry pijany mnie goni!
Co? To jest mój klon po prostu! Sajmon, chodź tu! Ej, Boże, dobra,
Nie no, klon Jerry'ego mnie goni.
Ale zobacz, Sajmon, zobacz, jakich biorę.
dobra, zróbmy... Ja już na...
Oni nie będą nikogo atakować przez to.
Nie, dobra, nie wiem, co tu się dzieje. Możecie mi powiedzieć, kiedy wy sobie zbudowaliście takie wielkie bazy kosmiczne?
No, zobacz, ile mam kasy w ogóle, Jerry. <laughs>
Ile ty masz pieniędzy? Przecież on ma nieskończoność pieniędzy w tej grze, co to w ogóle jest? Dobra, ja mam na razie 25 dolarków.
Jerry, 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 mam prośbę, weź mnie dotknij.
A, masz! Dobrze, łatwiutko z tobą.
Lecisz, gigancie!
Czemu są wszędzie jakieś klony?
Na Jerry'ego dawaj!
Co to?
Na Jerry'ego!
Co to? Ła! Dobra, zabiję je, zabiję. Jest, 100 dolarów mam.
Na Jerry'ego biegnij, gigancie!
Co to w ogóle jest za jakiś gigant wielki? No nie. Wiecie co? Pójdziemy sobie budować naszą własną bazę, tylko nie wiem w ogóle, co ja mogę budować na razie.
Bazę.
Mogę sobie kupić na przykład, o, ściany, albo to. Dobra, kupiłem sobie już jakieś pierwsze rzeczy, zawsze coś, tylko nie no, na mnie idzie jakiś wielki fairout, co to jest w ogóle?
Ho, ha, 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 ha.
Poradzimy sobie jakoś z nim spokojnie.
Ho, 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 ha, ha, ha.
Masz! Ła, co on mi zrobił? Nie no, czemu oni są tacy dobrzy? Dobra, widać, to są jakieś ufolutki. Nie mam na razie na nich żadnych szans, ale wejdziemy sobie do sklepu i kupię sobie 5000 za 100 robuxów.
Jerry bije mnie jakiś.
O nie.
Pół milionika, widzowie.
Ej, co ty mówisz? Ja cię nie rozumiem, wy jesteście jakimiś...
Chodź tu, Jerry.
Dawaj, dawaj szybko ten miecz. O, masz! Jest!
Au!
Ile mi HP zostało, co jest? Dobra, wynocha z mojej bazy!
No ej!
Dobra, łatwiutko z nimi. I mam teraz 5000 pieniędzy. Nie no, ja będę mógł kupić za to wszystko.
Easy z nami.
To, to, to też, to też. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje, wszystko kupuję. Jeszcze są pieniądze, jeszcze mi starczy wszystko. No, to, dobra.
Nie no, boli mnie głowa od tego symulatora, Jerry.
Straciłem już wszystkie pieniądze, przed chwilą miałem 5 tysięcy. Co to jest w ogóle? Czemu tu? Odejdź stąd, fairout. Dawaj go, dawaj, dawaj go, dawaj go, atakuj go!
Bobo, Bobo. Dawaj go, Bobo.
Dawaj! No chodź tu! Oła, no co ty masz za jakiś miecz rainbowowy?
Jest.
Co to jest w ogóle? Nie, no on jest jakiś niezniszczalny. Zaraz sobie z tą poradzę w ogóle. Co ja tu zacząłem kupować?
Małpa w zoo, małpka w zoo.
Fairout, czy wszystko z tą w porządku? Dobra, on się chyba nie czuje dobrze, weźmiemy sobie to. Chodź, fairout, chodź.
O, masz! Dobra! A, po nim. Moje klony muszą was atakować, tylko nie wiem, dlaczego wy macie takie ogromne bazy. Co to? Ile tu jest fairoutów? Zostawcie mnie! Dobra, zaatakujemy je. Dobra, nie. One są za mocne, muszę zrobić więcej pieniędzy. Chwilę mnie nie było i co tu się dzieje, fairout? Co ty robisz?
Moje klony biegają ciągle za mną, weź mnie!
Dobra, wiesz co, może ci pomogę.
Proszę!
Chodź, chodź. O!
No, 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 no.
Chodź tu! Czemu tu jest tak dużo moich klonów?
Farmę.
O, Sajmon też tutaj jest.
Bo one biegają za mną, no.
Możesz przestać, bo... Nie, dobra, po tobie, po tobie. Dawaj go, dawaj, jest!
No, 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 no. No, no, no,
Jest!
Oj, Jerry!
no.
Udało się, dobra, wszystkich teraz niszczymy. Tu są jakieś klony NPC, co?
O kurde!
Ej, dobra, prawie mnie zabił. Co wy w ogóle macie w tych bazach?
Jeżeli twoje klony bardziej niż atakować wolą stać.
Przecież... Nie, no czemu wy mi zabijacie moje wszystkie klony? No ja wiem...
No zobacz, co robią twoje klony, one są tak, no bez...
No bo wy macie jakieś miecze świetlne, co to jest w ogóle?
No.
Zostaw mnie! Nie, to jest nie fair, to jest nie fair.
Pęk.
Oła, no! Z tego co widzę, to moje klony zaczęły wreszcie pracować. Chyba zbierają mi tam trochę pieniędzy, ale to dalej jest za mało. Dlatego kupimy sobie jeszcze raz 5000 pieniędzy, żeby sobie wszystko w naszej bazie ulepszyć.
No way, 5000? A wiesz, ile ja mam?
Tak, 5000, nieważne ile ty masz.
Wiesz, ile ja mam?
Dobra, masz mało, tak? Patrz, wszystko sobie teraz zacznę ulepszać. To. Czemu to jest takie drogie? Okej, to sobie jeszcze kupimy, to sobie jeszcze kupimy. I jeszcze mam dużo pieniędzy, spokojnie, na wszystko mi starczy. A, wszystko kupuję! Dobra, już mi się skończyły wszystkie pieniądze. Fajrot, mogę wiedzieć, co ty tu robisz? Dobra, i tak stąd nie wyjdziesz.
Hello, my friend. A! Nie, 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 nie mogę.
Dawaj, dawaj go! Tak, tak, tak. Co tam się dzieje? Nie, zamknij, zamknij! Dobra, nic się nie dzieje, spokojnie.
Goni mnie Jerry, no weź.
Atakuj go, no! Dobra, pomogę mu. O, chodź tu, ty nubku! Nie wyjdziesz, dobra, udało mi się go zabić. Czemu są wszędzie twoje klony? Co tu się dzieje? Pomocy! Fairout, weź to stąd!
Przyszłem ją uratować. Kocham was, klony.
Nie, nie uratują cię, nie uratują cię, dobra. Może odejdę na razie z swojej bazy.
A może ja cię uratuję moim mieczem Rainbow?
Poczekaj, poczekaj, nie atakuj mnie. Co ty masz w tej bazie w ogóle, ci pokaż, co? Miecze masz jakieś fajne?
No generalnie to mam tutaj na przykład takie coś, że Jerry'ego zabić trzeba.
Ej, mogę mu to zabrać? Mogę mu to zabrać? Nie mogę. Jak Jerry'ego zabić?
No i w ogóle tak wiesz, no i takie, na przykład tutaj mamy trucizna, tutaj mamy...
Co to? Ile ty masz? Aha. Trucizna, fajne, fajne masz rzeczy, ogólnie super stację masz jakąś wielką...
O, patrz, tu hakuję twoje konto, tu hakuję twoje konto sobie.
Co? Jak hakujesz moje Czemu u góry jest jakiś twój klon? Dobra, nie mam pojęcia.
O, słyszysz jak hakuję? Słyszysz jak hakuję?
Tak, słyszę i masz nieskończoność pieniędzy.
Patrz, patrz na dół.
Mogę mu coś ukraść? No nie mogę mu nic zabrać.
O dobra, hasło Jerry'ego to Jeruś 123, dobra.
Nieprawda, czemu kłamie? Nie, on kłamie, on kłamie, on kłamie, nic, nic takiego.
Wpisujcie, widzowie.
Dobra, wiesz co? Idę zabić za to twoje wszystkie klony. Dobra, niszczę twoje klony.
Za to, Jerry, co mi zrobiłeś z moją rodziną, to ja ci pokażę.
O, no co? Przecież ja nic nie zrobiłem. Oła, no twój klon mnie znowu zabił, co to ma być?
Moja rodzina.
Wiesz co, ale przecież ja nic nie zrobiłem, Fajru, to co ci... No weź tego klona stąd, czemu tu przychodzą te małe klony, wynocha stąd! Moje klony, zacznijcie wreszcie przejmować tą planetę. Fairout, o co ci chodzi, powiedz, co ty chcesz znowu zrobić?
Nic, szukam czegoś, zaraz zobaczysz.
Co jest z tymi klonami nie tak?
Ha, ha!
Czemu twoje klony są takie szybkie? O co tu znowu chodzi?
Kupiłem im, wiesz co im kupiłem?
Co kupiłeś?
Szybkość na razy 100!
Ej, co to jest za rakieta obok twojej bazy jakaś wielka?
Zaraz ją wypuszczę za to, co z mi zrobiłeś klonami.
Nie, nie wypuścisz, nie ma takiej opcji.
Ho, ho, ho.
Nie, ta rakieta kosztuje 1200 dolarów. Ej, ty, nie, przecież nawet ja tyle mam. Dobra, nie, on nie puści żadnej rakiety, nie ma takiej opcji. Czemu oni są tacy szybcy? Czy ich zachowałeś wszystkich?
Wypuściłem,
Jak wypuściłeś? Nic się nie dzieje. No.
UFO! Pójdź w górę.
Jakie UFO? Co to jest w ogóle? Co tu się teraz dzieje?
Ja.
<laughs> Co? Wszędzie jakieś UFO są.
Nie, moje klony też wciąga, co ja zrobiłem?
Tak? Bardzo dobrze, nie wciąga twoje klony. Wreszcie uda mi się was unicestwić. Tylko moja baza jeszcze nie jest skończona. Ale to zrobimy na spokojnie, tylko tu jest wszędzie UFO teraz. Wreszcie się skończyła ta inwazja.
Odpaliłem głowicę!
Nie, nie, odpalił tą rakietę. Co tu się teraz dzieje? Po co to zrobiłeś, fairout? Wszystkich teraz wysadzisz.
Nie wiem, jak tym sterować! Nie wiem, jak tym sterować!
Jak sterować? Ty możesz sterować tą rakietą?
Nie mogę już nic robić! O, mogę, mogę, mogę.
Nie, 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 weź, odleć tą rakietą, co tu się dzieje?
Dobra. Jerry, Jerry, Jerry!
W siebie wlecisz, lecisz, lecisz! O! Co to w ogóle było?
O nie, wysadziło mnie.
Mam już tego dość, że oni są tacy dobrzy. Wiesz co, fairout, to ja ci wreszcie pokażę, kto tutaj rządzi. Wejdźmy sobie w sklep, nieskończoność pieniędzy za 1000 robuxów. Kupmy to sobie, bo czemu by nie? I teraz będę mógł ulepszyć już wszystko. Wszystko, co jest w tym sklepie, będę mógł teraz kupić, bo mam nieskończoność... Co się stało? Dlaczego nie mam pieniędzy? Przecież przed chwilą o co tutaj chodzi? No i teraz wszystko działa. Nieskończoność pieniędzy. Wchodzę w sklep i patrzcie to wszystko, wszystko co się da.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Tak, 9, 9, zobacz to, wszystko kupuję, naprawdę wszystko, nie no.
Jerry, jak ty to robiłeś? Ja też
Ale Simon ma mało, lol.
Nie, cicho, cicho, patrzcie teraz to, wszystko, wszystko kupuję co się da, nic. No kurde, to będzie najpiękniejszy tycoon na tej planecie.
się zaraz po moim, Jerry.
Co tam, Simon, przyszedłeś po twoim, przyszedłeś popatrzeć, patrz.
Ej, Simon.
Ostatnie rzeczy, ostatnie, koniec. Nic już nie mogę kupować, kupiłem wszystko.
Ej, a Jerry, wyjdziesz przed bazę na chwilę?
Co? No pewnie, że wyjdę, co tam chciałeś, no?
No, dobra, prosimy, Jerry.
Popatrz do góry.
No, do góry? No. Nie, no znowu tą rakietę! Gdzie jest moja rakieta? Czemu ja nie mam takiej rakiety? Dobra, odleć, odleć.
Masz, to dobrze.
Może sobie odleci? Ej, faktycznie mam tu jakąś rakietę, dobra.
Nie, nie mogę kierować, jaki noob.
Nie, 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 odsuń się z tą rakietą! Uwaga! Jest! Nie trafił, nie trafił we mnie! Dobra, jak to teraz wygląda? Co to jest, jakiś samochód? Mogę tym... Co się ze mną dzieje? Ej, ten samochód... Dobra, okej, straciłem samochód, szybko poszło. Mam wszystkie rzeczy kupione, jakie się już dało. Nie wiem, co to w ogóle jest. Tu jest jakiś mały nubek. Co to jest? Ej, naprawdę, mam wszystko na 100%. Mogę własnego klona... Co to jest? Dobra, nie wiem, mam jakiś edytor postaci. Mój profesor chyba przesadził troszeczkę. No dobra, nieważne, nic się nie stało. Mogę jeszcze wyjść na samą górę. Co ja tutaj jeszcze mam? Mam jakieś bronie. Co to jest? Wszystko, wszystko biorę. Dajcie mi te bronie, szybko. I mam swój własny statek kosmiczny. Mogę tym polecieć? No i też mi zniknął. Co jest z tymi statkami? Dobra, mam jeszcze jeden, to żaden problem. I właśnie teraz odpaliłem asteroidy spadające na planetę. Co tam, chłopaki, powiecie? Wszystko zniszczę. Dobrze, o to chodziło, żeby wszystko unicestwić. Ja tutaj rządzę.
Co to za klopsiki? A, klopsiki atakują!
Jakie klopsiki? To są <laughs> Zginął, to są spadające asteroidy.
O.
Całą bazę ci teraz rozwalę. No i patrzcie, jak to pięknie wygląda.
Czemu te klopsiki atakują?
Co? Jakie? Nie, klopsiki atakują. Zaraz coś jeszcze odpalę, jak ci mało. No to myślę, że na tyle. Wszystko jest skończone. Co? Nie, no znowu ta rakieta tu leci. Co to? Co to są za gianty, fairout? Co tu się stało?
No moi bracia trochę urośli.
Jak twoi bracia? Nie, no przecież tej planety nikt przez nich nie przejmie. Co to jest? Zostawcie mnie, czemu oni mnie gonią? Dobra, odeszli ode mnie. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Dobra, wiesz co, ja już jednak chyba nie chcę przyjmować tej planety.
A może ty coś kupisz?
Nic nie kupię, dobra, to już chyba tyle, koniec, cała planeta zniszczona.